Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w ramach Ameryka w Twojej Bibliotece gościmy pana profesora Pawła Leszczyńskiego, sekretarza Oddziału Gorzowskiego Polskiej Rady Ekumenicznej.
Kłaniam się, panie dyrektorze, i witam wszystkich państwa.
Bardzo nam miło. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o sytuacji religijnej w Stanach Zjednoczonych. I chyba zaczniemy od takiego ogólnego wprowadzenia i pytania generalnego, który być może nasi widzowie, nasi czytelnicy sobie zadają, kiedy właśnie taki temat słyszą. Czy Stany Zjednoczone to kraj bardziej katolicki czy protestancki?
To, co trzeba podkreślić na samym początku, to myślę fakt, że jest to kraj o większości chrześcijańskiej, zdecydowanej większości chrześcijan. Natomiast gdyby spojrzeć na sprawę od strony statystyki, to jest to kraj rzeczywiście o większości chrześcijan związanych z kościołami protestanckimi. Jakkolwiek katolicy, Kościół rzymskokatolicki, jak oblicza się według danych statystycznych, około 1/4 ludności, czy nawet ponad 1/4 ludności Stanów Zjednoczonych to osoby wyznania rzymskokatolickiego. <clears throat> Nim o osobach wyznania katolickiego, bo to jest też jeszcze wiele ciekawych kwestii, to chciałbym powiedzieć może tak panoramicznie trochę o kwestii związanych z kościołami protestanckimi w Stanach Zjednoczonych, bo rzeczywiście jest ich bardzo wiele. Ta wyliczanka mogłaby być bardzo długa, ale ze względów czasowych musimy się skoncentrować na tych najważniejszych wyznaniach, które rzeczywiście odgrywały i odgrywają w dalszym ciągu znaczącą rolę w tamtejszym życiu szeroko rozumianym społecznym. Będą to episkopalianie, czyli amerykański odłam, to może niewłaściwie powiedziane, ale odmiana, amerykańska odmiana anglikanizmu. Baptyści, metodyści, luteranie, kwakrzy, też wyznanie, które przybyło z terenów Anglii. Wreszcie adwentyści, zielonoświątkowcy oczywiście, z tym, że tych kościołów luterańskich, metodystycznych, baptystycznych jest też bardzo wiele. To nie jest jedna organizacja, która by się nazywała na przykład Kościół Baptystów w Stanach Zjednoczonych. Najważniejszym, najsilniejszym liczebnie jest tak zwana Południowa Konwencja Baptystów. Może tak tutaj warto powiedzieć, że do niej należał również Bill Clinton. Z tym właśnie kościołem był związany. Z kolei bardzo też ważny jest Zjednoczony Kościół Metodystyczny. Do tego kościoła, znowu by wymienić tytułem przykładu, małżeństwo. On baptysta, ona metodystka, Hillary Clinton. <clears throat> Gdyby jeszcze tutaj użyć innych nazw organizacyjnych, no to trzeba wymienić również te Kościoły, które na przykład związane są z nurtem prezbiteriańskim. Prezbiterianie też jest ich bardzo wiele. Uczniowie Chrystusa, też kościół dosyć liczny, który był reprezentowany choćby przez Ronalda Reagana. Ronald Reagan do tego kościoła właśnie należał. Tu może a propos właśnie przynależności też religijnej prezydentów. Myślę, że to jest też dobry moment, żeby Państwa zaprosić do lektury książki znamienitej, znanego nam, myślę wszystkim, pana profesora Longina Pastusiaka. W trzecim tomie książki pana profesora Longina Pastusiaka Prezydenci Stanów Zjednoczonych znajduje się ciekawy tabelaryczny wykaz prezydentów, włącznie z ich przynależnością wyznaniową, która rzeczywiście pokazuje, że dominowały tam kościoły episkopalny, metodystyczny, baptystyczny, prezbiteriański, był także holenderski kościół reformowany, prezydent Martin Van Buren albo Theodore Roosevelt. Pierwszy Roosevelt właśnie z tym wyznaniem był związany. Serdecznie myślę Państwu warto tę publikację polecić, także z innych wielu względów, bo oczywiście ona ma 3 tomy, ten jest trzecim tomem, ale właśnie zawiera to zestawienie. Jak jest jeszcze z innymi religiami? Mormoni. Kościół Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, pełna urzędowa nazwa tego kościoła, główna siedziba to miasto związane z jedną z olimpiad, Salt Lake City w stanie Utah. To jest właściwie można by powiedzieć taka siedziba kościoła mormońskiego. My w Polsce o mormonach właściwie dowiedzieliśmy się w takiej filmowej wersji z takiego westernu, który pamiętam jeszcze w telewizji w latach 80. pod tytułem Jak zdobywano Dziki Zachód. I tam była również właśnie rodzina mormońska, takie ciekawe wprowadzenie również do różnorodności religijnej Stanów Zjednoczonych. Oprócz mormonów także Kościół unitariański funkcjonuje sobie w Stanach Zjednoczonych, a z innych religii niechrześcijańskich no musimy koniecznie wspomnieć o judaizmie, dlatego że też bardzo często podkreśla się, że korzenie demokracji, kultury politycznej, prawa wreszcie, dekalog, oparte są na etyce judeo-chrześcijańskiej. To się bardzo często podkreśla. I tutaj też może taka dygresja. W 2000 roku na wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych u boku Alberta Gore'a kandydował po raz pierwszy jako właśnie wyznawca judaizmu na tak wysoki urząd senator, ówczesny senator Joseph Lieberman. Na marginesie bardzo znacząca postać w kontekście naszych dążeń do wejścia do NATO w latach 90. XX wieku. Bardzo taki zasłużony rzecznik sprawy, bym powiedział tutaj w tym zagadnieniu. Ale także inne religie, muzułmanie, Sunnici, szyici, inne jeszcze oczywiście odmiany, hinduiści, buddyści, bo też bardzo znaczący wskaźnik ludności pochodzenia azjatyckiego również w Stanach Zjednoczonych funkcjonuje, Sikhowie i wyznawcy jeszcze także innych religii, na przykład chińskich. To tak w zakresie tej ogólnej panoramy, może jeszcze właśnie słowo o katolicyzmie, bo no wiemy wszyscy, że John Fitzgerald Kennedy był pierwszym katolickim prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale może warto też powiedzieć, że obecny prezydent Stanów Zjednoczonych, Joseph Biden, jest drugim prezydentem wyznania katolickiego, a wcześniej, na początku XXI wieku, konkretnie w 2004, na prezydenta kandydował senator John Kerry, też wyznania katolickiego, obecnie specjalny wysłannik prezydenta Bidena do spraw zmian klimatycznych. W Sądzie Najwyższym Stanów Zjednoczonych też osoby wyznania rzymskokatolickiego funkcjonują już od XIX stulecia. W związku z tym można by powiedzieć, że ta obecność również katolików różnych odmian, bo oczywiście katolicyzm amerykański to nie jest katolicyzm polski, charakteryzuje się specyfiką też bardzo ważną, ale gdy mowa o polskim kontekście w odniesieniu do katolicyzmu, to chciałbym powiedzieć również słów parę o genezie jednego z kościołów członkowskich Polskiej Rady Ekumenicznej, Kościoła Polsko-Katolickiego, który powstał pod koniec XIX stulecia w miejscowości Scranton w Pensylwanii, właśnie w Stanach Zjednoczonych, a powstał jako Polski Narodowy Kościół Katolicki. Pod tą nazwą on zresztą funkcjonuje do dnia dzisiejszego. I tu znowu, szanowni państwo, ciekawy kontekst filmowy. W trzeciej części naszego niezapomnianego serialu o Kargulach i Pawlakach, konkretnie w odcinku pod tytułem Kochaj albo rzuć, znajdujemy scenkę, kiedy udają się oni do kościoła, żeby dać datek za duszę zmarłego Jaśka. No i wchodzą do kościoła, odnajdują kapłana, grał go Henryk Talar, i tam jest rozmowa, Kazimierz Pawlak wyciąga kolejne banknoty dolarowe, chcąc właśnie dać datek na mszę za duszę swojego brata. I w pewnym momencie pada właśnie pytanie ze strony tego księdza, ale chyba zmarły nie był, zdaje się, członkiem mojej parafii. I wtedy pada hasło, to jest parafia Polskiego Kościoła Katolickiego Narodowego w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego doszło do powstania tego kościoła? Dlatego, że doszło do sporu z hierarchią katolicką, głównie pochodzenia irlandzkiego, o zakaz używania języka polskiego w liturgii. I ponieważ nie udało się tego przewalczyć ani na poziomie amerykańskim, ani na poziomie watykańskim, w związku z tym ówczesny ksiądz, inicjator Franciszek Chodur podjął decyzję o tym, że tworzymy właśnie własny kościół. To też jeszcze może taki ciekawy kontekst.
No i postać Martina Luthera Kinga, przywódcy, można powiedzieć, ikony mniejszości afroamerykańskiej w Stanach Zjednoczonych.
Tu chyba bardzo ważna jego rola.
Bez wątpienia. To jest postać ikoniczna dla całego ruchu praw obywatelskich lat 60. w Stanach Zjednoczonych. W ogóle jest kwestią niezwykle ciekawą, jak bardzo kościoły afroamerykańskie, tutaj głównie kościoły baptystyczne, metodystyczne, na przykład episkopalny południowoafrykański kościół metodystyczny, oddziaływały dla, powiedziałbym, zorganizowania tego ruchu i nadania mu od samego początku, co niezwykle istotne, pokojowego charakteru. Pokój, pokój i jeszcze raz pokój i walka o prawa człowieka, o prawa obywatelskie metodami pokojowymi. Martin Luther King był założycielem całej organizacji, w której zresztą było obecnych wielu, wielu różnych też pastorów. Można by powiedzieć, takie ciekawe może odwołanie, rola pastorów w ruchu obywatelskim w latach 60. w Stanach Zjednoczonych, a mi się to kojarzy również z rolą pastorów w Niemieckiej Republice Demokratycznej w zupełnie innym kontekście czasowym lat 80. XX wieku. Ale w tamtych latach najważniejsze było to, że te cele, które zostały wyznaczone od 1964 roku, odkąd to oficjalnie, można powiedzieć, się zinstytucjonalizowało, no to była przede wszystkim zasada jeden człowiek, jeden głos. Dla każdego, niezależnie od koloru skóry, wyznania, narodowości i innych, oczywiście pochodzenia społecznego, majątku i tak dalej. Oto Martin Luther King walczył wraz z wieloma swoimi koleżankami i kolegami i tragiczna śmierć przerwała to dzieło, ale pozostali inni liderzy. Także obecni dzisiaj w życiu społecznym Stanów Zjednoczonych, to jeszcze myślę warto wymienić pastora też baptystycznego Jesse Jacksona, który kandydował dwukrotnie z ramienia Partii Demokratycznej na prezydenta Stanów Zjednoczonych w 1984 i 1988 roku pod takimi też bardzo właśnie ważnymi hasłami walki z tym wszystkim, co składa się na dyskryminację rasową w Stanach Zjednoczonych. Sprawa trwa dalej. Mamy przecież ruch Black Lives Matter. Mamy rocznicę zamordowania George'a Floyda w Minneapolis. W związku z tym to są w dalszym ciągu sprawy bardzo ważne i bardzo aktualne. Zresztą można powiedzieć, ruch praw obywatelskich będzie zawsze aktualny, bo zawsze walka o prawa człowieka będzie ważna.
Znamy w popkulturze Whitney Houston, Aretę Franklin. Zdaje mi się, że właśnie one rozpoczęły swoją karierę muzyczną w pewnym kościele amerykańskim, gdzie śpiew odgrywa bardzo ważną rolę.
Oczywiście do tego jeszcze możemy dodać inne nazwiska, Michaela Jacksona czy na przykład Ellie Fitzgerald. Tak, właśnie w tamtejszych kościołach, głównie afroamerykańskich kościołach południowych Stanów amerykańskich, narodziła się muzyka gospel, którą też przecież tak dobrze znamy w naszym kontekście, w polskim kontekście jest to muzyka też niezwykle popularna. Gospel narodził się właśnie tam, w kościołach baptystycznych, kościołach metodystycznych, właśnie amerykańskiego południa. I to jest też kwestia, która, można powiedzieć, przebojem weszła w świat szeroko rozumianej muzyki, bo tu nie chodzi tylko o to, że to jest muzyka chrześcijańska z przymiotnikiem, ale po prostu szeroko rozumianej muzyki. Jest to rzeczywiście jeden z takich no, znanych elementów amerykańskiej popkultury.
Jest takie miejsce w Waszyngtonie, Katedra Narodowa. Jest to miejsce, możemy je nazwać chyba takie ekumeniczne. I nie wiem, czy jeszcze gdzieś w świecie, czy w Europie znajdziemy podobne miejsca.
Tak, to jest miejsce rzeczywiście niezwykłe, formalnie należące do kościoła episkopalnego w Stanach Zjednoczonych, ale odbywają się tam nabożeństwa ekumeniczne z różnych okazji. Tam są też organizowane uroczystości pogrzebowe zmarłych prezydentów Stanów Zjednoczonych, jak na przykład w 2004 w odniesieniu do Ronalda Reagana. Natomiast rzeczą też ważną jest podkreślenie tego, że oczywiście w tych nabożeństwach również są reprezentowani, uczestniczą chrześcijanie należący do różnych jurysdykcji kościołów prawosławnych w Stanach Zjednoczonych, bo przecież również i wyznawcy kościołów prawosławnych tam są. No i znowu jakieś nazwisko tutaj może byłoby dobrze wymienić. Michael Dukakis, kandydat na prezydenta Stanów Zjednoczonych w 1988 roku, albo też jeden z wybitnych dziennikarzy, obecnie komentatorów politycznych, a kiedyś współpracownik Clintona, George Stephanopoulos. No, czyli nazwisko już wskazuje na korzenie greckie. Katedra Narodowa jest pomysłem na to, żeby reprezentantów różnych wyznań chrześcijańskich w najważniejszych momentach dla funkcjonowania Stanów Zjednoczonych połączyć. Mówi się tam zresztą o tak zwanej religii obywatelskiej, ale rozumie się przez to nie jakiś nową odmianę religii, jakąś stworzoną czy wykreowaną przez państwo, co nie jest możliwe też na gruncie konstytucyjnym, bo rozdział Kościoła od państwa jest tam wyraźnie zagwarantowany. Ale chodzi o znalezienie takiej formy celebrowania, przeżywania pewnych ważnych momentów dla tamtejszego funkcjonowania, ażeby wytworzyć to poczucie jedności. Tytułem przykładu po 11 września 2001, po zamachach terrorystycznych na Waszyngton i Nowy Jork. Ale gdy mowa o religii w Stanach Zjednoczonych, trzeba troszeczkę do tego miodziku dodać parę łyżek dziegciu.
Będzie to związane z instrumentalizacją religii w życiu politycznym w Stanach Zjednoczonych, bo niestety, ale patrząc z naszego punktu widzenia europejskiego, to pewne rzeczy, które tam mają miejsce, są delikatnie mówiąc niezrozumiałe. Dla mnie na przykład niezrozumiałe było posługiwanie się Bogiem w odniesieniu do uzasadniania wojny z Irakiem w 2003 roku przez George'a Busha juniora. Obojętnie jaka religia, świetnie sobie daje radę bez państwa. To jest też bardzo ważne przesłanie. Znowu to hasło, rozdział kościołów od państwa, albo szerzej religii, bo nie tylko kościołów, bo również właśnie i różnych innych religii w Stanach Zjednoczonych jest rzeczą bardzo ważną. Bo czasem, jak patrzy się na takie trochę nachalne God bless America, God bless America, to ja mam wrażenie, że Pan Bóg chyba jest Amerykaninem, posiadaczem paszportu amerykańskiego, jeszcze z kowbojskim kapeluszem na głowie. No ale chyba nie tak. Tak chyba to nie wygląda. W związku z tym rzeczywiście, nawet patrząc z punktu widzenia północnych sąsiadów Stanów Zjednoczonych, Kanadyjczyków, no to ta sprawa jest rzeczywiście podkreślana na zasadzie pewnego takiego przymrużenia oka na tą praktykę. Żywotność religii w Stanach Zjednoczonych jest rzeczywiście bardzo ważna, ale tam, jak i pod każdą szerokością geograficzną, stale funkcjonuje właśnie to zagrożenie wykorzystywania religii do bieżącej polityki, podpierania się nią czy uzasadniania pewnych bardzo kontrowersyjnych decyzji politycznych. To też trzeba również obiektywnie tutaj stwierdzić.
Dziękuję bardzo za tę ciekawą wiedzę, którą dzisiaj nam pan profesor przekazał.
Bardzo dziękuję.
Jak widać, Ameryka to rzeczywiście bogactwo kulturowe, bogactwo religijne i kraj cały czas żyjący właśnie w tym całym spektrum różnych kultur, języków, religii i kraj bardzo ciekawy. Na pewno będziemy się jeszcze tą tematyką w ramach Ameryki w Twojej bibliotece zajmować, a tymczasem zapraszamy Państwa oczywiście do naszej biblioteki, do Biblioteki Herberta, w której też w ramach programu Ameryka w Twojej Bibliotece otrzymujemy środki na zakup książek anglojęzycznych w języku angielskim oraz też w języku polskim, również poświęcone właśnie sytuacji religii, kościołów w Stanach Zjednoczonych. Zachęcamy serdecznie, zapraszamy do naszych czytelni i do naszych wypożyczalni.